Witamy bardzo serdecznie. Adam dzisiaj, z tego co wiem, będzie przygotowywał dla mnie jakieś klimaty związane z moim mazowieckim regionem, a ja z kolei podjąłem wyzwanie z ogromną miłością, ponieważ śląskie kluski dzisiaj na planie naszym. Do nich będzie pesto i do nich będzie
No, no, ty mów, mów dalej.
Serowy puder. A na koniec Adam to wszystko zje co do kluseczki.
Będzie pysznie, na pewno. Ale a ja ci coś teraz powiem.
Dawaj.
Zadam ci pytanie. Jak się nazywają te kluski, które teraz robisz?
Nie no, powiedział mi przed chwilą i zapomniałem.
Gu...
Gumi?
Klejzy.
Gumiklejzy. No to ciepamy gumiklejzy.
Dobra, to co mamy jako główny składnik? No kartofle.
Pyrki.
Uwarzone.
Kartofle.
Przeciśnione przez praska.
Tak jest, dokładnie. Jedna magiczna zasada, która sprawdza się zawsze. Czyli podwinięte rękawy szefa, a ja z kolei, jakkolwiek dziwnie by to nie wyglądało, ubijam delikatnie ziemniaczki, gdyż takie ubicie ziemniaków pozwala na to, żeby błyskawicznie ustalić, jakie proporcje mają być w misce. Ubijacie sobie wszystko tutaj na dole, robicie Krzyżyk.
krzyżyk. Dzielicie na cztery części.
Na cztery części i jedną z tych części paluszkiem albo łyżką, hops, hops, wyjmujemy na bok. I to, co zostanie wam tu, to tę przestrzeń wypełniamy mąką ziemniaczaną. Tak jest.
Tutaj mamy plac i do tego placu Dowōmy Skrobia.
I plac. hops.
Fajnie jest posolić.
Proszę bardzo. Szef, a ja tymczasem fajnie jest też
do gumiklejzów.
Doajerować, dogumiklejzić.
Do gumiklejzów i dociepnōńć ajer, czyli Jedne frische Eier, czyli świeże jajko.
ajer. Dokładnie tak. Ciach. Ciach.
Jŏ sie już postawił woda, bo do wrzątku wciepujemy.
No i pięknie, ale jeszcze mamy do zrobienia pesto, bo to jest...
Nie, nie trzeba.
<laughs> Pesto będzie, uwaga, z naci marchewki, I teraz hops, dwie natki, z naci rzodkiewki. Jak są takie delikatnie podwiędłe, jak najbardziej można je wykorzystać. Jeżeli są lekko żółte, to wtedy już zmieniają smak. To nie jest najlepsza opcja, lepiej już wtedy ich nie wykorzystywać. Natomiast delikatnie podwiędłe jak najbardziej mogą się nadawać, nic im się nie stanie, jak najbardziej będą idealne. I teraz ja te wszystkie składniki, które będą szły do pesto, tutaj tak naprawdę możecie też dodać liście kalafiora, można tutaj dodać no, wszelkie właściwie rzeczy, które czasami albo z reguły lecą do śmietnika. Jak do pesto, to dodaję też trochę bazylii, głównie liście. Tu łodyga jest dosyć twarda, ona się kiepsko będzie blendowała. Natomiast liście jak najbardziej wrzucam. No i teraz tutaj nać marchewki, liście rzodkiewki, czyli też właściwie natka, liście bazylii i to wszystko ciacham, ale nie jakoś super drobno, bo za chwilę to wszystko będzie zblendowane. Więc nie ma co szaleć, kilka razy niedbale.
W kluskach tartych śląskich, czyli takie, gdzie ziemniaki idą surowe, tarte, odsączone, są dosyć zwartą masą, a gumiklejza, no to już wiadomo czemu gumi. Bo jednak mąka ziemniaczana nadaje troszkę innej konsystencji i to są tak zwane kluski śląskie białe gumiklejzy.
Do takiego pesto można wykorzystać różne zioła, można wykorzystać różne orzechy czy pestki, więc właśnie jak macie resztkę jednych orzechów, jakieś końcówki pestek, wszystko możecie w takim pesto zblendować. Ja daję garstkę laskowych, garstka półtorej pestek słonecznika. Do pesto trafi kilka kawałków dojrzewającego twardego sera. Może być polski, może być włoski, co tam macie, dorzucacie. Jak dacie miękki, to może niestety się kiepsko zblendować, on może się bardziej zrobić z niego ciągutka. Widzę to.
<laughs> Się tak zastanawiam.
Dlatego raczej korzystamy z tych twardych i do tego poszła szczypta soli oraz będzie to wszystko zalane oliwą i za chwilę to zblendujemy.
Rączki umyte, więc tak najprawdopodobniej w tym momencie będziemy kulali nasze kluski. Widzę, że ty żeś wszystko fajnie już zblendował, czyli ten super, super sos do śląskich klusek ponoć będzie smakował idealnie.
Tutaj jeszcze mam taki jeden zero waste'owy szachermacher. To będzie dekoracja.
To piasek z piaskownicy tu?
Dokładnie.
A, no.
Tutaj jest zblendowana na puder Proszę ciebie, końcóweczka sera dojrzewającego. Czyli to, co czasami wyrzucamy, to dobrze jest właśnie zostawić, ugotować, jest super parmezanowa zupa.
To sōm take knify, take tipy, które tak naprawdę jŏ tyż niy znoł, że kōńcōwki tych serōw można tak zblendować i zrobić. Jŏ sie z tego może i niykiedy trocha śmieja, ale to je taki angielski humor, ale naprawdę wykorzystujcie to, bo to sōm dobre, dobre knify, naprawdę. Dobra, jŏ zrobiã tak, w miyndzyczasie włōnczã woda, niy? Bo je nōm potrzebnŏ. Rozsypiã trocha mōnki tutaj, żeby nōm sie te kluski niy lepiły i żeby mogli my troszeczkã sie rynce posmarować.
Dokładnie.
Kurde, jakŏ kulka idealnŏ. No.
No i teraz takie ukulane gumiklejzy. Właśnie mam taką wizję, żeby one były troszeczkę mniejsze niż tradycyjne, bo wtedy są takie urokliwe, ślicznie wyglądają. I proszę bardzo, jakie idealnie gładziutkie ciasto.
Perfekcyjne, perfekcyjne.
Jak gotujemy kluchy, czy pierożki, czy różne inne jakiekolwiek rzeczy gotowane, staramy się to robić partiami po to, żeby temperatura wody nie spadła za bardzo, bo wtedy one będą za długo, mogą nam się rozkleić i zamiast gotować, to one się tam będą dusiły, męczyły.
Dokładnie, a potrzebujemy naprawdę mało czasu, bo czym dużyj te kluski sie bydōm robiły, a tym jest prawdopodobieństwo, że mogōm sie rozpaść.
Rozgumiklezić się mogą po prostu.
Rozłōnaczyć sie. O kurde, <laughs> przylepiła sie.
Na milion
procent o niej zapomnimy. Ale to jest dokładnie sprawdzone ciasto. Ewidentnie, bo przylepiła sie i to wygląda trochę jak placek. O, Kuba, już ci pomogę, żeby w równym czasie były.
Zdjęcie gumiklejzy znajdziecie Państwo na naszych social mediach.
I na suficie.
Teraz tak, odcedzamy, żeby nie było wody, żeby nie rozrzedzić niepotrzebnie. Zobacz, jak one się świecą.
Jakie one są gumowe, fajne.
Jakie one są gumi.
Gumiklejzowate, jak chciałeś powiedzieć.
To jest gumiklejzowatość we własnej postaci.
Czyli ta nazwa idealnie sie wkleiła, nie? O, i nawet sie wkleiła.
Totalnie, ja uwielbiam, ja już nigdy w życiu nie użyję określenia kluska śląska. To już przepadło.
Ino?
Gumiklejza. Kochany, koncept jest taki. To jest dosyć mocne. Tam są zioła, jest ser, jest trochę soli, to jest intensywne, więc ja robię tak, że robię hops, tak żeby można było zamaczać gumiklejzy i żeby też to, co...
A tego sosu na pewno tyle, bo jŏ by sie telefōn wziōn przybliżyć. To A, okej.
Cicho. I to, co będzie zamaczane, zamaczasz sobie, bierzesz tyle, ile masz akurat ochotę.
Świeżo mielony pieprz.
Ciach. I teraz na koniec jeszcze final touch. Tutaj w ogóle nic już więcej nie potrzeba, czyli puder z... Zobacz, jak to Wygląda.
końcówek sera. Nie no, super.
z końcówki sera Z delikatną nutą rozmarynu. No, nie mów mi, że
czyli to jest połączenie takie włosko-warszawsko wiejskie by pasowało.
śląsko
Trzy razy W.
Śląsko-wiejskie.
<laughs> Dobra, no to ja biorę sobie widelczyk. No i cóż.
No i co?
No musza skosztować.
Takie, Zobaczcie na to, co tu się dzieje.
niy, jŏ bierã całõ. Jŏ bierã całõ.
Jak one tańczą.
Naprawdę pyszne.
Adam zabierze sobie w drogę powrotną.
Coś niesamowitego, coś pysznego. Całkowicie nowŏ ôdsłona zołzy do klusek ślōnskich. Naprawdę polecam. Super. Kuba, no, muszã sie z tobōm stuknōńć kluską.
Zróbmy to. Na zdrówko, kochani.